siódma trzydzieści. Wszystko wyjeżdża z garażu. A Piotruś dzisiaj będzie pilnował, żeby dzieci przechodziły bezpiecznie przez przejście dla pieszych. Tam stoi drugi tatuś i wszyscy mają taki jeden dyżur, żeby nasze dzieciaki, które przechodzą na przykład z tego osiedla do przedszkola tutaj, przechodziły bezpiecznie. Jak się który nie będzie chciał zatrzymać, to się będziemy mu rzucać pod koła. Chcieliście zobaczyć Guangdong Style, to macie. Zimno jak diabli, ale w klapkach. Standardzik. Na zakończenie oczywiście musi być zdjęcie, a my idziemy coś zjeść. trzynaście R M B. Rano śniadanie takie. Poszedłem z żoną, bo jak się wy, co ja zrobiłem? Volunteer. <laughs> Co jest?
Our people parking.
What problem? Tutaj pokazuję Wam widok z mojego okna. dwudzieste czwarte piętro. Dla tych, którzy by chcieli, mogą się wrócić do moich filmów sprzed, nie wiem, dwóch lat, jeżeli były, i możecie porównać, czy coś się zmieniło. No i myślę, że będziecie w szoku. No ale to musicie się wrócić i musicie zobaczyć sobie, jak to było, jak to było na początku. Także wklejam to tutaj tak dla, no, dla dociekliwych. Popatrzcie, jak to się wszystko rozwija. Proszę, rano przyjeżdżam, a tu już, tu już dużo sufitu położyli. Dobrze mówił, że jeden dzień skończą. Bardzo ładnie im to idzie. Fajne otoczenie mamy. Fontanna przed wejściem, elegancko. Idę posiedzieć, idę poczekać na, na żenię. Aha, no nie tak wyszedłem, ale nie chce mi się naokoło biegać. Tu se możemy usiąść i poczekać. Jak mówiłem, nie, musieliśmy niestety otworzyć, znaczy niestety, no niestety musieliśmy otworzyć następne biuro, ale chyba się ja tutaj przeniosę z siedzeniem do tego biura. Mam bliżej, mam dużo bliżej do domu, no i mam więcej słońca. I chyba będę miał miejsce takie, żeby zrobić sobie jeden pokój do nagrań typowy. Rozwijamy się, kochani, rozwijamy się. To dzięki wam.
Bo dzięki waszym subskrypcjom, dzięki waszym łapkom ja jestem lepiej widoczny i nie ukrywam, że klienci do mnie się odzywają. Także bardzo wam dziękuję. To jest również wasza zasługa i mam pewne plany, jak się odwdzięczyć, ale to, to dajcie mi czas, żebym skończył, skończył tutaj ten remoncik, a idzie on dosyć zgrabnie. Także jeszcze raz bardzo mocno dziękuję. Minęło dwadzieścia minut. Myślę, że za dwadzieścia minut już skończę. Ok, pokażę Wam jeszcze. To już wiecie, tam jest drugi, tam jest Żenia. Tu mamy też do zrobienia. I tutaj dla klienta. Dla naszego klienta wzięliśmy ten lokal. To znaczy to będzie wystawka dla niego, na jego produkty. Znaczy myśmy go wzięli, my będziemy to obsługiwać. I tu będzie wystaweczka na jego produkty. O, tu będzie wystaweczka na jego produkty. A możliwe, że w tym miejscu właśnie zrobię sobie dodatkowe miejsce na, na filmy. No zobaczymy. Także raz, dwa, trzy. No to na chwilę obecną. Nie mówię o jakości wykończenia, ale o wielkości. Zaczynamy dorównywać Żeni. Jedziemy. Pokażę Wam jeszcze, jak jest wejście na dole. Jesteśmy na drugim piętrze. Mamy jedną windę normalną, jedną towarową. No nie wiem, czy już Wam pokazywałem ten hol. I tutaj jeszcze raz, jeżeli już pokazywałem, no to jeszcze raz zobaczycie. Tu mamy wejście. Tak to wygląda. Okej. A ja co? Ja zwijam się. Ja zwijam się, jadę na, na stare biuro.
Do pakowania trochę rzeczy. Jak się zastanawiacie, czemu jeepem jeżdżę, to jeepem jeżdżę teraz, bo no tam zawsze coś przewożę, nie? A jeep został takim samochodem do... no takim ciężarówką prawie że. Tu koło nas dosłownie, po drugiej stronie powstaje duże centrum logistyczne. Także ciężarówek od groma hulają jedna za drugą. Będzie ładne, duże centrum logistyczne. No a te małe wariaty to już śmigają wszędzie. Te też. Trzeba się, kurde, do nich przyzwyczaić. Łolików. Nie są jakieś tam pojedyncze czy coś. Po prostu śmigają wszędzie. I jeszcze te autonomiczne taksówki bez kierowców. No zaczyna się, kurde, dziać naprawdę ostro. Tu jeden, tam, kurde, następny.
Who used this chair?
Ania! Milana!
我害怕你那个凳子把我的沙发刮了啊！
不可以这样，好，来，这样这样，先放在这。
你不要把阿姨的沙发刮了，这个配不到。 <laughs>
Go trzyfa, bo ja trzyfa.
哎，不能放桌子上，刮花了。
No, bo cię ciocia się zamorduje.
这样，这样，这样，你先放着，待会我们跟阿姨商量一下，看能不能带。
给阿姨，这个是阿姨的，要推给她。
你你放在这里就不拿走，你不放的话，我们就把它拿走了。
可不可以？你先坐着好不好？来，过来，妈妈。
Kurde, rozwalcie, rozwalcie cioci ten stolik. To chyba dostanę białej gorączki. Trzeba coś zjeść na kolację. Idziemy na, na wołowinę. Tylko nie wiem, gdzie oni poleźli. Naokoło zawsze. Mówiłem im, że tam jest przejście, to nie, musieli pójść inaczej.
是的嘞。
Hello, Milena. Hello. Здравствуйте, Milena.
小心。
Milena, здравствуйте. Привет.
你说，他来说。
Хорошо, да, хорошо. Хорошо.
哦，他说 private，你说他来说。
Хорошо. Ania, dzień dobry.
不要吃 饭了，
Ania, dzień dobry.
不要这样。
You try. Well mixed.
Peter 说 private，米娜说他来说。
No.
<laughs>
Milana, привет.
他来说。
Хорошо, да.
嗯。
Как дела?
Как дела?
Хорошо.
Dawaj krew, dawaj do środka. Wrzucamy. Krew idzie do środka. To jest ta ścięta krew.
Jest goose? Duck?
Tak.
Duck. Kacza. Kacza krewna, ścięta.
而且他们 事情也多。
Pięknie, pięknie, tak. Ładną, piękną fryzurkę proszę zrobić. Jedno dziecko z telefonem, drugie dziecko z telefonem. Tak.
来，
Bujał siodzi. Jest, słuchajcie, tłuszcz.
Pork or uh,
Słonina, o, słonina.
有牛吧？
pork?
No, słonina, e, beef słonina, no.
Swanina is not beef.
好了吗？
Ona się tak fajnie zawija i nie smakuje w ogóle, i nie smakuje w ogóle, słuchajcie, jak, jak,
Good. But uh, I think the beef is better.
jak tłuszcz. Wołowinka weszła. To już któraś wołowinka, bo to już talerzyków się pokończyło, ale nie nagrałem dla was.
看安娜
来看看安 娜怎么骑的。
Dziewczyny tam, dziewczyny tam coś drinkują.
来，你下来看安娜怎么骑的好不好？
Dzieci jeżdżą na rowerze.
来。
Ania się przebrała za gąsienicę.
咦咦咦咦咦！慢一点，慢一点哈。
Mały sajgonik w domu się zrobił.
看安娜怎么骑的。哎，安娜不好吵，
安娜不要打人了，
A jeszcze wam nie pokazywałem.
等一下，等一下有人。
Lampę zmieniłem.
安娜往前面骑，
Mamy nową lampę.
<laughs> 这就这样骑的，你这坐在原地踏步都不走。
Światła i elektrykę zrobiłem samemu. Akurat daję sobie z tym radę, radzę sobie, także nie ma kłopotu. A chciałem, żeby było tak, jak ja chcę. No i co? No i koniec. Tylko sprzątanie pozostało. Okej. Zaczniemy film dzisiejszy od... od... <laughs> Nie wiem, jak mam wam to powiedzieć. Sami musicie zobaczyć.